Witam wszystkich, z tej strony Boss. Witam w trzecim odcinku przygód Geralta. Tym razem musimy... Brak miejsca w zardzewiały miecz. Dobra, to nam nie będzie potrzebne. Po oczyszczeniu dziedzińca i Kaer Morhen musimy znaleźć ekwipunek na przyrządzenie eliksiru dla Triss. Więc idziemy zebrać zęby przerazy, czyli przerośniętego konika polnego. Dobra, gdzie on jest? Okej, są szczątki. Vesemir nauczył nas oprawiania zwłok. Kliknij lewy przycisk myszy truchło potwora, aby pozyskać z niego składniki alchemiczne. Okej. Co my tu mamy? Pazur przerazy, oko przerazy. Podnieś wszystko. Okej. Mam wszystkie składniki potrzebne do zrobienia eliksiru. Powinienem rozpocząć medytację i zrobić eliksir. Jeśli mi się nie uda, wiedźmini dadzą mi nowe składniki. No dobra. To teraz medytacja. Do medytacji chyba potrzebne będzie ognisko. No, wyciągnąłem sobie siekierę. Dobra. Idźmy do ogniska. Palenisko. Okej. Otwórz panel alchemii, klikając lewy przycisk myszy ikonę fiolki w celu stworzenia eliksiru. Ikonę fiolki. Wybierz receptę z listy, a składniki zostaną automatycznie dodane do fiolki. Następnie kliknij lewy przycisk myszy, przycisk mieszaj w prawym dolnym rogu ekranu, aby zamieszać miksturę. Aby dokończyć proces, kliknij lewy przycisk myszy klepsydrę, by rozpocząć medytację. Dobra. Lekarstwo dla Triss. Baza alchemiczna to biała mewa. Mieszaj. Dobra. Medytujemy godzinę.
Dobra, gdzie jest pokój Triss? Lecimy tam. Aha, dobra, to będzie na górze. Pierwsze piętro. Eskel. Dobra, pójdziemy do niego.
Potrzebujesz czegoś, wilku?
Mam kilka pytań.
Słucham.
No ja nie mam pytań. Widzę, że dobrze się czujesz. Powiedz, bylibyście w stanie przeprowadzić mutację Leo przy pomocy Triss? Dobra, o burzę zapytamy.
Widziałeś magiczną burzę?
Byłem wtedy na polowaniu. Zanim nadeszła, do lotu zerwały się chmary lelków kozodojów. Całe setki, szare, niesamowicie szybkie kształty, dziki, urywany tryl, szybkie klaskanie skrzydełek. W sumie to normalne, chociaż nie zawsze jest ich tak dużo, nie zawsze wyją tak potępieńczo. Potem nadeszła burza. Wiedziałem, że nici z polowania, więc ruszyłem do Kaer Morhen. Po drodze trafiłem na pozostałych.
Dobra, czy byliby...
Powiedz, bylibyście w stanie przeprowadzić mutację Leo przy pomocy Triss?
Być może. Nie wiem. To trudna sprawa, nigdy nie pokazaliśmy Triss laboratorium, a ostatnie mutacje przeprowadzono wiele lat temu, jeszcze przed bitwą. Vesemir powie ci więcej na ten temat.
O, Triss.
Myślisz, że Triss nie wykorzystała swojej magii, żeby dostać się do laboratorium?
Szanuję nasze sekrety. Poza tym wiele dla nas zrobiła, dla ciebie. Mówiąc krótko, ufam jej.
W takim razie nie rozumiem, czemu nie pokazaliście jej laboratorium.
Triss chciałaby wykorzystać nasze sekrety, żeby czynić dobro, leczyć ludzi i tym podobne. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, jednak to nie takie proste. Znasz historię o gnomie Alfredzie Nablu?
Eskel, straciłem pamięć.
Jak wszyscy z jego rasy był niezrównanym wynalazcą. Po wielu latach pracy odkrył materiał o niesamowitych właściwościach. Miał on służyć głównie do prac w kopalniach i kamieniołomach. Alfred, mimo że niewątpliwie był geniuszem, nie przewidział, do czego jeszcze może posłużyć jego wynalazek. Inni szybko skojarzyli, że substancja wyrywająca z ziemi najtwardsze kawały granitu może też burzyć mury zamków. Byli też tacy, którzy zastanawiali się nad wykorzystaniem jej w walnej bitwie.
Rozumiem, do czego zmierzasz. Co się stało z Alfredem i jego wynalazkiem?
Czarodzieje nie dopuścili do rozpowszechnienia tego cudu. Alfred popełnił samobójstwo, a jego pracownia spłonęła.
No to mówi się trudno. No dobra, o eliksirach to może nie. Dobrze się tu czujesz. To dobra, bywaj.
Bywaj.
Gąsie leszczu. Idziemy do Triss. Gdzie ona jest? No dobra, czyli tamten luksusy to pokój Triss. Kliknij dwukrotnie ikonę lekarstwa dla Triss, żeby jej je dać. Okej. Gdzie to jest to lekarstwo?
Dziękuję, Geralt.
Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże.
Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Merigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej. O, Geralt, tak się cieszę, że cię widzę. Z czego się śmiejesz?
Cieszę się, że lepiej się czujesz.
Wiem, że powinniśmy już ruszać, ale mam ochotę jeszcze pożegnać się z Kaer Morhen. Dotrzymasz mi towarzystwa?
A po co? Chcę pobyć tu jeszcze chwilę. <clears throat> Dobra, jeszcze Vesemira musimy zapytać o te próby.
Z przyjemnością. Chcę pobyć tu jeszcze chwilę.
Nie powiedziałam ci jeszcze, jak bardzo się cieszę z twojego powrotu. Kiedy cię zobaczyłam, emocje, uczucia, które starałam się stłumić, wróciły ze zdwojoną siłą.
Wybacz, Triss, ale nie jestem jeszcze gotowy na rozmowę o przeszłości.
Oczywiście, nie powinnam naciskać, to pewnie te emocje. Na moc. Zachowuję się jak nastoletnia dziewczyna. Dobrze, wróćmy do teraźniejszości. Rozmawiałam z Vesemirem. Powiedział mi, co się stało. Jest mi strasznie przykro. Zawiodłam was. Wybacz mi.
Kurde, chcę gadać o przeszłości, a ja pamięć straciłem. Każdy popełnia błędy, nie mamy o czym mówić, wracajmy już. Nie ma nic do wybaczenia i bardzo nam pomogłaś. Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną. Dobra, każdy popełnia błędy.
Każdy popełnia błędy, nie ma o czym mówić. Wracajmy już.
Tak. Chyba wystarczy mi świeżego powietrza. Geralt, możemy już iść?
No raczej. O czarodzieju, który robił w laboratorium. O.
Mogłabyś przywrócić mi pamięć?
Nie wiem. Musiałabym cię zbadać. Zresztą istnieje duża szansa, że pamięć wróci sama. Najlepszym lekarzem jest czas.
Jak duża szansa?
Naprawdę trudno powiedzieć. Badania umysłu są skomplikowane. Gdybym wiedziała, co spowodowało utratę pamięci, byłoby znacznie łatwiej.
Cóż, teraz nie ma czasu na badania.
Geralt, możemy już iść?
Nie.
Dobra, coś więcej o czarodzieju.
Możesz mi powiedzieć coś więcej o czarodzieju, który obrabował laboratorium?
Przede wszystkim jest bardzo potężny. Doskonale kontrolował moc zaczerpniętą z kręgu. Być może rośnie nam drugi Vilgefortz.
Kto?
Nieważne. Przy okazji dzięki za wsparcie wtedy na dziedzińcu. Chciałam cię nauczyć pewnej przydatnej umiejętności.
Dobra, z Triss albo Vesemirem. Dobra, idę do Vesemira. Co teraz? Obrona Kaer Morhen. Spotkałem się z Triss, miała mi sporo do powiedzenia. Teraz powinienem porozmawiać z nią lub z Vesemirem i udać się na pogrzeb Leo. Dobra, wskaż zadanie na mapie. Lecimy. Dobra, idziemy na parter. Już nie pamiętam, czy pogrzeb Leo to będzie koniec prologu, czy jeszcze coś tam będzie do robienia. Dobra, to już przeszukane. Kuchnia. Dobra, Vesemir.
Tak?
Chciałem spytać.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Kim byli napastnicy, to Salamandra. Kim był Leo?
Kim był Leo?
Sierotą, jakich setki można było znaleźć w rynsztokach po wojnie z Nilfgaardem. 6 lat temu przyjąłem go do terminu.
Przykro mi.
Odzyskamy nasze tajemnice i znajdziemy morderców Leo, choćby uciekli na koniec świata.
Dobra. Czy oprócz nas są jeszcze inni Wiedźmini? No na pewno. <clears throat> Czy pogrzeb jest gotowy?
Vesemirze, czy pogrzeb jest już przygotowany?
Tak, wszystko gotowe. Rozumiem, że Triss odzyskała przytomność. Możemy zaczynać. Jesteś gotów? Pamiętaj tylko, że od razu po pogrzebie wyruszamy.
Dobra, wszystko chyba już zrobiliśmy tutaj, co było do zrobienia. Lećmy na pogrzeb.
Tak, możemy zaczynać.
Dobrze więc, chodźmy.
Pogrzeb w stylu gry o tron.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód. Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem. Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt.
Do zobaczenia.
Kurde, dla mnie też mogłabyś zrobić teleport. Bandytom udało się ukraść strzeżone od wieków wiedźmińskie tajemnice. Zerrikański czarodziej okazał się zbyt potężny nawet dla Triss Merigold. Wiedźmini ruszyli na poszukiwania klasycznie w cztery strony świata. Geralt z Rivii udał się na południe do Wyzimy, a mógł zostać w Kaer Morhen i robić mikstury. No.
Karolino, jestem zmęczony.
Już niedaleko, zaraz będziemy na miejscu.
Czyli prolog za nami.
Zimno mi.
Kupię ci ciepłe mleko z miodem. Hm? Chcesz?
Tak, chcę mleko. Co to za psy?
Jakie psy? Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś?
Te psy są złe.
Biegnij!
Jakie slow motion.
Co jest? Zamykaj bramę!
Bestia! Bestia atakuje! Alarm!
No to chyba ta babka lipę ma.
Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta. Psy zaraz ją rozszarpią. Zrób coś. Ratunku! Nie! Nie! Nie!
Nie waż się otwierać bramy! Bestie wpadną do środka!
To prawda. Te psy są bardzo niebezpieczne.
Nie pochodzę stąd, ale widzę, że jesteście bardziej potworami niż ludźmi. Odsunąć się! Sam ją uratuję!
Stój! Nie poradzisz sobie sam!
Niech cię szlag! Wszyscy zginiemy!
No co wraca? O Boże, otworzyli. Dobra. Każde użycie znaku zmniejsza energię Geralta, którą przedstawia żółty pasek na ekranie gry. Nie zdołasz użyć znaku, jeśli poziom twojej energii będzie zbyt niski. No dobra. Dawaj, Geralt. O Boże. Ja mam siekierę. Dawaj, Geralt, weź miecz.
Co to było?
Ani chybi magia.
To bestia!
Gdzie?
Geralt!
Oto nadchodzi czas miecza i topora. Białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy. Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Ike, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę.
W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich?
Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią.
Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii.
Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola wiedźminów, prawda? Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza?
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy?
Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego.
Tak zrobię.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
O kurde. Alwina to by się przydało w ogóle dobić, a nie go ratować. Skąd mnie znasz? No właśnie, w sumie, skąd mnie znasz? Co się teraz stanie z Alwinem? Dołączy do wiewiórek. Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry. <clears throat> To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich? Dobra, o to się zapytam zaraz. Skąd mnie znasz?
Tak właściwie, to skąd mnie znasz?
To ja, Shani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać.
Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi. Może któryś z nich mógłby ci pomóc.
No dobra, czarodzieje to oklepane. Co wiesz o salamandrze?
Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry. To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich?
To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią.
Lamią?
Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Dziękuję, Shani. Być może zabawię tutaj dłużej niż planowałem.
Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej salamandrze?
No, zabili Leo, nie mogę powiedzieć. Kurde, kogo zdążyłem polubić? W sumie Leo nawet nie znałem. Dobra, okradli mnie.
Zabili kogoś, kogo zdążyłem polubić. I okradli mnie.
W takim razie nie chciałabym być w ich skórze.
Co się stanie z Alwinem?
Co się teraz stanie z Alwinem?
Nie wiem, na razie będę się nim opiekować. Może ktoś z wioski zechce go przygarnąć.
To rezolutny dzieciak, na pewno ktoś się znajdzie.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
W sumie ciekawe, co to za wioska jakaś pod Wyzimą.
Co robisz w tej wiosce?
Jestem w drodze do Wyzimy. Będę walczyć z zarazą Katrion w szpitalu Lebiody.
Kiedy wyruszasz w dalszą drogę?
Jak skończę pomagać ofiarom sfory, nie mogę ich tak zostawić. To zajmie trochę czasu, ale bez pomocy połowa z nich umrze.
Dobra, czyli też będziemy chyba musieli pomóc wiosce.
Bywaj.
No i dobra. Czy jesteśmy w Podgrodziu? Aha. Czyli trzeba iść gdzieś do Wielebnego. <clears throat> Dobra. Najpierw zajmijmy się szczątkami. Czaszka. Kły bestii. Dobra, to się przyda. Oreny, wiadomo. Głowy. Ektoplazma. Ghostbusters. Dobra. Nie ma tu już nic ukrytego. Chyba nie. Bramę da się otworzyć? Nie. Czyli jesteśmy udupieni w wiosce. Kliknij płonące ognisko, aby wejść w tryb medytacji. Wskazówka. Możesz medytować tylko przy rozpalonych ogniskach. Ognisko samo zapłonie, jeśli posiadasz krzesiwo. <clears throat> No i teraz wiadomo, po co jest krzesiwo. Dobra, najemnik, ognisko, beczka, beczka, przeszukamy beczkę. Browary się przydadzą. Tu jest jakaś zagroda dla świń, podróżny.
Lepiej zachować czujność.
Czyli z bramy z wiochy na razie nie wyjdziemy. O kurde. Dobra.
Ale mnie suszy.
Zamknij drzwi, cieciu.
Nigdy nie wiadomo, gdzie i kiedy pojawi się bestia.
No łazi za drzwiami. Dobra, podróżny.
Nie podoba mi się to miejsce. Ludzie są jacyś dziwni.
O.
Tablica ogłoszeń. Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
No właśnie.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Kliknij lewy przycisk myszy tablicy ogłoszeń i przyciągnij dostępne ogłoszenia do swojego plecaka. Kliknij prawy przycisk myszy ikonę ogłoszenia, aby je przeczytać i uaktywnić. Aha, czyli tutaj możemy zadania poboczne zrobić. Na bargesty, na utopce, na górę, list gończy. O. Podnieś wszystko, przeczytajmy. O, 100 złota.
Zlecenie na utopca. Kościół Wiecznego Ognia poszukuje osoby, która zajmie się utopcami nawiedzającymi brzeg rzeki. Warunkiem wypłaty będzie dowód zabicia trzech bestii, czyli ich mózgi. Pytać wielebnego. Aby wykonać zlecenie, niezbędny jest wpis o utopcach w bestiariuszu. Aha. Czyli najpierw trzeba mieć wpis. Dobra, księga jaskółki, zwój. Dokument zawierający receptę na eliksiry. Aha, zamieć. Dobra. I zlecenie na gulę. Potrzebuję krwi z co najmniej trzech guli. Zapłacę złotem. Alchemik Kalkstein. Dobra. <clears throat> Czyli najpierw potrzebujemy wpisów. Przedmiotów żadnych nie. Usuwamy. Ogłaszamy wszem i wobec, że człowiek nazwany magistrem dopuścił się licznych zbrodni przeciwko koronie. A więc morderstw, rozbojów, czynnego oporu wobec Straży Miejskiej i urzędników oraz innych występków przynoszących szkodę poddanym królestwa. Osoba udzielająca mu schronienia będzie uznana za winną współudziału w przestępstwach. Obowiązkiem każdego poddanego korony jest zapewnienie organom ścigania, które starają się ująć bandytę, wszelkiej możliwej pomocy. Za wydanie magistra żywego lub martwego wyznaczamy niniejszą nagrodę w wysokości 1000 orenów w imieniu jego wysokości króla Foltesta. Vincent Mace, kapitan Straży Miejskiej. Dobra, <clears throat> teraz wiemy, kim jest kapitan Straży. A córkę króla Foltesta chyba w pierwszym filmie wstępnym uratowaliśmy. Dobra. Na ten moment chyba w tym miejscu skończymy.
Nie, to niewybaczalne.
A nie, jeszcze sobie beczki przeszukamy, bo tych chyba nie sprawdzaliśmy. Co to w ogóle jest? Krzesiwo. O, to jest drogocenna rzecz. Dobra, w tym miejscu skończymy. W następnym odcinku będziemy prowadzić śledztwo w sprawie tych psów, Alwina i reszty, jak możemy w tej wiosce pomóc. Także zapraszam do kolejnego odcinka.
Lepiej zachować czujność.
Na razie.